Bardzo cieszy, że w Zamościu odbyło się takie seminarium i odbywa się jeszcze nadal. Absolutnie rzecz konieczna. Zresztą widać po ogromnym zainteresowaniu tutaj na sali Domu Kultury, wypełniony po brzegi. Problem trudności, z jakimi mierzą się nastolatkowie, zaburzeń, z którymi się borykają, sposobów, w jaki postrzegają świat, uzależnień, w jakie wpadają, jest absolutnie ważny i myślę, że to nasze seminarium, to pierwsze, jak pan prezydent ogłosił, to pierwsze zamojskie seminarium będzie początkiem kolejnych spotkań ważnych i takich, które będą przynosiły pożytek tym wszystkim osobom, które pracują z młodzieżą, a teraz dotyczy to osób w Zamościu.
Polscy Rotarianie Zamojskiego Klubu Rotary we współpracy z Lubelskim Uniwersytetem Medycznym przygotowali dla Państwa seminarium pod tytułem Jak rozpoznawać i pomagać. Wszyscy jesteśmy opiekunami młodego pokolenia, jako rodzice, dziadkowie, pedagodzy czy wychowawcy. I powinniśmy sobie zdawać sprawę, z jakimi problemami musimy się zmierzyć. Statystyki dotyczące depresji i prób samobójczych młodzieży są zatrważające. Jak rozpoznać stan psychiki młodego człowieka i jak zapobiegać jego depresji? O tym dowiecie się Państwo, uczestnicząc aktywnie w tym seminarium.
Programy, które my realizujemy, które wdrażamy, są to programy profilaktyczne o tematyce uzależnień, tak? Przeciwdziałanie uzależnieniom różnym, szeroko rozumianym, tak? Bo nie tylko o jakimś jednym mówimy. Jak najbardziej dzisiejsze seminarium będzie na pewno dawało szersze perspektywy współpracy, też być może wdrożenia innej, jakby pójścia trochę inną ścieżką, bardziej może uzależnień behawioralnych, które będą jeszcze tematem omawianym. Brakuje mi tutaj na przykład dzisiaj na sali rodziców, tak? Mamy bardzo dużo placówek oświatowo-wychowawczych, ale myślę, że mniej na przykład rodziców, którzy uważam, że powinni być i są to osoby, do których też to seminarium jest skierowane.
To jest bardzo ważne wydarzenie i coraz więcej takich eventów powinno być organizowane, żeby poszerzać samoświadomość zarówno rodziców, jak i świadomość nauczycieli na temat, w jaki sposób edukować, ale też wspierać młodzież po to, żeby takie zjawiska, o których dzisiaj mówimy, nabierały charakteru marginalnego, a nie się zwiększały, bo tak jak wiemy, niestety statystyki pokazują, że Że te zjawiska raczej mają tendencję do zwiększania się. Ja dzisiaj będę mówiła o uzależnieniach behawioralnych, które oprócz uzależnień od substancji psychoaktywnych są też plagą dzisiejszych czasów. Natomiast no, sama wiedza nie pomoże. Potrzebna jest bardzo duża pomaganie po czasie, kiedy już dziecko jest uzależnione, jest dużo trudniejsze niż profilaktyka tego, żeby się dziecko nie uzależniło.
Wydarzenie ma ogromny sens, ponieważ w mojej ocenie jest to w ogóle jedyne wydarzenie, które ja sobie przypominam, które łączy tak różne środowiska, czyli specjalistów pracujących w szkołach, pomocy społecznej, w pieczy zastępczej. I z tego, co się orientuję, to jest w ogóle pierwsze takie z wielu zaplanowanych spotkań i uważam, że to jest świetna inicjatywa.
Myślę, że jest to w ogóle bardzo ważny problem, który dotyka aktualnie młodego człowieka, ale nie tylko młodego człowieka, również rodzin tego młodego człowieka, ponieważ rodzice, stając w sytuacji, kiedy ich dziecko dokonuje samouszkodzeń, często są przerażeni, nie wiedzą, co z tym zrobić. To budzi często bardzo skrajne emocje. Edukacja, prewencja w okresie szkoły podstawowej to być może już trochę za późno. Być może z prewencją i edukacją na ten temat należy wkraczać już w wieku przedszkolnym dziecka, czyli głównie poprzez edukację rodziców i to, jak rodzice mogliby opiekować się emocjami młodego człowieka, by młody człowiek nie uciekał przed trudnymi emocjami, przed trudnymi przeżyciami w sposób rozładowywania taki jak samouszkodzenia.
Jest to bardzo ważne zagadnienie społeczne, które mówi o problemach współczesnej młodzieży, problemach psychologicznych. Na co dzień pracuję w zespole do spraw profilaktyki społecznej nieletnich i patologii i tego rodzaju zagadnienie na pewno pozytywnie wpłynie na mój aspekt pracy, na współpracę ze szkołami.
Dzisiejsze seminarium poświęcone zdrowiu psychicznemu dzieci i młodzieży, jak rozpoznać i pomagać, właśnie się zakończyło. Wydaje mi się, że dużym sukcesem, ponieważ zgromadziło 250 uczestników tutaj w Domu Kultury. Myślę, że takie konferencje spowodują zainteresowanie się osób starszych, a szczególnie rodziców, żeby zwrócili uwagę, czy naprawdę poświęcają odpowiednio dużo czasu swoim dzieciom. Dziękuję wszystkim za uczestnictwo w seminarium i mam nadzieję, że drugie seminarium z inną tematyką wkrótce zorganizujemy również.